Kolejna odsłona batalii o szkołę w Sosnówce.
Jak szkoła nie została zlikwidowana, tak długo istnieje.
Ślubowanie piechowickich uczniów.
My chcieliśmy iść na profil policyjny, a w pobliżu Jeleniej Góry tak naprawdę znaleźliśmy tylko Piechowice.
Plaża w Jeleniej Górze.
Na etapie załatwienia wszystkich formalności.
To jest serwis informacyjny Telewizji Dami. Paweł Guszała, zapraszam. Wczoraj w Podgórzynie odbyła się kolejna runda walki o szkołę podstawową w Sosnówce. Przypomnijmy, władze gminy nadal chcą ją zlikwidować, zaś lokalna społeczność na to się nie zgadza. W rolę arbitra po raz kolejny wcielił się kurator oświaty. Oto jak przebiegła ta potyczka na argumenty. Organizatorem wczorajszego spotkania był wójt gminy Mirosław Kalata i to on wyznaczył czas oraz miejsce przeprowadzenia kolejnej debaty na temat zamiaru likwidacji szkoły podstawowej w Sosnówce. Zaproszeni zostali mieszkańcy gminy oraz kurator oświaty, który, co warto podkreślić, tym razem był bardziej powściągliwy w swojej opinii co do przyszłości szkoły Sosnówki. Choć przyznał, że w ostatnim czasie nie wystąpiły żadne istotne okoliczności przemawiające za jej zamknięciem.
Pytanie, czy pojawiły się jakieś nowe okoliczności. Dlatego na tym poprzednim spotkaniu, na którym zabrakło pana wójta, zapytałem panią dyrektor i wszystkich zgromadzonych, co się zmieniło, skoro po raz kolejny pojawia się inicjatywa likwidacji szkoły i czy liczba uczniów na przykład zmalała albo gwałtownie zmalała. No, w odpowiedzi usłyszałem, że uczniów jest nie mniej, ale nawet trochę więcej, bo było osiemdziesięciu, a jest osiemdziesięciu sześciu.
A nawet ponad setka. To, co zaskoczyło większość osób biorących udział w debacie, to fakt, że mimo że temat dotyczył szkoły podstawowej w Sosnówce, to spotkanie odbyło się w placówce w Podgórzynie. Jednak nie miejsce, a argumenty w tej sprawie są najważniejsze.
Podstawowe argumenty to są argumenty finansowe. Ogólnie biorąc, oświatę należy traktować całościowo. Niestety ostatnie podwyżki wynagrodzeń, zwłaszcza nauczycieli, a także obniżki dochodów samorządów poprzez obniżki głównie podatku, powodują, że po prostu no, nie stać nas na utrzymanie tak rozdmuchanej oświaty.
Cały czas o to zabiegamy i o to walczymy, żeby w Sosnówce była szkoła podstawowa, bo ma rację bytu, jest na etapie rozwojowym.
Wiele dzieci z problemami, e, społecznymi problemami ma możliwość odnalezienia się w takiej szkole. To jest miejsce, w którym e, realizowane są nie tylko potrzeby edukacyjne, ale potrzeby społeczne takich dzieci. Także ja nie widzę e, możliwości e, szukania oszczędności w tego typu e, płaszczyźnie. Można ich poszukać gdzie indziej.
Będziemy też realizować pomieszczenia przedszkolne, gdzie chcemy przeprowadzić oddział przedszkolny. Także myślę, no są to duże przedsięwzięcia, ale warte uwagi i warte docenienia, prawda?
Jednak zdaniem lokalnych władz oprócz względów finansowych są jeszcze te dotyczące chociażby bezpieczeństwa.
Szkoła w Sosnówce po rekontroli Straży Pożarnej, co prawda jeszcze szczegółów, jeśli chodzi o protokół, nie znam, ale y, zrobiliśmy im pełną inwentaryzację obiektu, aby była po prostu y, powierzchnia wyjściowa do sporządzenia tego dokumentu. No i okazuje się, że szkoła posiada znacząco dużo większą powierzchnię niż była podawana wcześniej. I co myślę, że może się wiązać z dodatkowymi restrykcjami związanymi z P P O S em.
No my uważamy, że nasza szkoła jest szkołą bezpieczną. To, że jest budynkiem starym, e, nie znaczy, że jest budynkiem niebezpiecznym.
Będą dwie decyzje na hydranty i na uzupełnienie oznakowania ewakuacyjnego. No i pozostałe dziewiętnaście nieprawidłowości, o których już mówiłem wcześniej, pozostaje nadal w budynku typu drewniane stropy, wąskie schody, spoczniki, które są. No, jest to budynek istniejący, stary i my jako Państwowa Straż Pożarna nie możemy egzekwować w drodze decyzji, żeby te uchybienia likwidować.
Problemem do usunięcia wszelkich nieprawidłowości w Sosnówce może być obecne stanowisko władz gminy.
Jeśli chodzi o remonty, o inwestycje w szkole, na tą chwilę nie planujemy jakichkolwiek, jeśli chodzi o Sosnówkę.
Na spotkaniu nie brakowało emocji, zwłaszcza że lokalne władze otwarcie mówiły o konsekwencjach, jakie pociągnie za sobą odmowna decyzja kuratora w sprawie likwidacji szkoły.
Czyli co, będą podwyżki, tak jak pan zapowiadał?
Przede wszystkim, tak jak żeśmy rozmawiali na samym początku, żeby komuś dać, komuś trzeba zabrać. A prawda jest taka, że likwidacja dopłat spowoduje, że uderzymy praktycznie w naj, najuboższą część społeczeństwa, przede wszystkim w emerytów, rencistów, no, którzy po prostu będą musieli się na ten worek zrzucić.
Jest to swego rodzaju szantaż, bo nie można mówić, że się zabierze jednym to, a drugim się da to. Jednocześnie próbuje się tą informacją wywołać pewnie, pewien niepokój wśród mieszkańców i niezadowolenie jednych na drugich. Skłóca się mieszkańców gminy, bo e, ci, którzy słyszą, jeżeli nie zlikwidujemy szkoły w Sosnówce, to zabierzemy wam dopłaty. No nie.
W przeciągu najbliższego tygodnia kurator oświaty ma podjąć ostateczną decyzję. Jak podaje Karkonoski Park Narodowy, w górach obowiązuje drugi stopień zagrożenia lawinowego. Szlaki są ośnieżone, miejscami oblodzone. Zaspy sięgają nawet do metra głębokości.
Goprowcy przypominają, że każde wyjście w góry wymaga obiektywnej oceny ryzyka, dobrego przygotowania kondycyjnego oraz technicznego. Ostatnio ratownicy interweniowali między innymi na zamkniętym szlaku w rejonie Kotła Łomniczki, gdzie turyści przeliczyli swoje możliwości. Informacje na temat zamkniętych szlaków znajdą Państwo na stronie internetowej Karkonoskiego Parku Narodowego oraz Grupy Karkonoskiej GOPR. Na wniosek radnej Beaty Wójtowicz oraz mieszkańców ulicy Kiepury w Jeleniej Górze na jednym z odcinków wprowadzono zmianę organizacji ruchu. Po niej droga pomiędzy ulicą Sygietyńskiego a Wiłkomirskiego na wysokości pizzerii jest jednokierunkowa. W Zespole Szkół Technicznych i Licealnych w Piechowicach pod okiem profesjonalistów kształcą się przyszli policjanci, wojskowi oraz ratownicy medyczni. Nowi uczniowie klas mundurowych wczoraj złożyli ślubowanie.
Z poczuciem pełnej odpowiedzialności osiągać jak najlepsze wyniki w przygotowywaniu do przyszłej pracy zawodowej dla potrzeb i dobra Rzeczypospolitej Polskiej.
Powiedz mi, dlaczego właśnie ten profil?
No, ponieważ od dziecka interesowałem się wojskiem i historią.
My chcieliśmy iść na profil policyjny, a w pobliżu Jeleniej Góry tak naprawdę znaleźliśmy tylko Piechowice.
Uroczyście ślubujemy stać na straży honoru, godności oraz dobrego imienia klasy i szkoły.
Słowa roty ślubowania są bardzo wzniosłe, ale też bardzo prawdziwe. I my, pracując z młodzieżą, przygotowując ich do dalszego życia, do dalszej drogi kształcenia, kariery zawodowej, też nie zapominamy o tych słowach.
Honor, ojczyzna, patriotyzm. Dobrze, że wracamy do tych korzeni, dobrze, że wracamy do naszej historii. No i, i dobrze właśnie, że takie klasy są e, tworzone w szkołach. Bardzo się z tego cieszymy, bardzo wspieramy funkcjonowanie tych klas, chętnie uczestniczymy w zajęciach z tymi uczniami.
Na tak ważnej dla uczniów uroczystości nie mogło zabraknąć przedstawicieli służb mundurowych, ale także rodziców i lokalnych władz.
Bardzo się cieszę, że tak liczne są klasy przede wszystkim, że jednak w młodych ludziach są te wartości i młodzi ludzie no, chcą być, chcą pomagać. Myślę, że z tego powinniśmy się najbardziej cieszyć i w tej chwili kibicować i trzymać kciuki za to, żeby no, rozwijali w sobie tą pasję, ten talent i życzyć im jak najlepszych wyników w nauce, no i później w karierze już zawodowej.
Wszystkim uczniom Zespołu Szkół Technicznych i Licealnych w Piechowicach w przyszłości życzymy owocnej kariery.
Mimo że aura za oknem jest zimowa, chcielibyśmy przybliżyć Państwu inwestycję, która jest w trakcie realizacji. Jej efekty będziemy mogli zobaczyć najprawdopodobniej już wiosną tego roku. Bardzo możliwe, że jak zrobi się tylko ciepło, mieszkańcy będą mieli możliwość odpoczynku na plaży nieopodal centrum Jeleniej Góry.
Za realizację projektu plaży miejskiej odpowiedzialna jest obecnie firma M A Group.
Jesteśmy na etapie załatwienia wszystkich formalności odnośnie przyłącza prądowego, odnośnie uzyskania pozwoleń od wodnika na uzyskanie przyłącza do wody i kanalizacji. No te, te, to są niezbędne, że tak powiem, dla nas warunki, które musimy spełnić, aby, aby plażę otworzyć, ponieważ musimy tam stworzyć mini gastronomię w kontenerze barowym, aby, aby po prostu no, ludzie mogli korzystać nie tylko z plaży, ale również z, z, z baru.
Gdzie konkretnie miałaby powstać wspomniana inwestycja?
Plaża będzie znajdowała się na Jeleniogórskiej Promenadzie Bobru. Jest to między Tesco a stacją benzynową Circle K. Jest to działka właściwie, która ma trzy hektary, także nie jest to mała działka.
Inwestycja niestety nie należy do najłatwiejszych.
Przeszkody? Biurokracja, niestety biurokracja, tak? Są to tereny zalewowe i um, jest tam bardzo dużo obostrzeń odnośnie jakichkolwiek prac ziemnych. Żeby cokolwiek postawić na tej działce, trzeba uzyskać uzyskiwać wszystkie pozwolenia, e, opiniować po prostu e, każdy etap e, prac e, w Wodach Polskich. To był przetarg ogłoszony przez miasto. Miasto e, już wcześniej opiniowało taki projekt w Wodach Polskich, jednak my każdą pracę dodatkowo musimy opiniować osobno.
Planujemy ogólnie dwie takie inwestycje tam. O tej drugiej to dowiecie się Państwo wkrótce, ale pierwsza to będzie plaża miejska, około dwóch tysięcy metrów, to będzie piasek.
A projekt wspiera jeleniogórskie Leroy Merlin.
Jak podaje portal dwadzieścia cztery jgora kropka p l, w Kamiennej Górze wygrana w lotto przekroczyła milion złotych. Kolektura, w której małżeństwo skreśliło właściwe cyfry, mieści się przy ulicy Żeromskiego. Wygrana trzeciego stopnia w Eurojackpot wyniosła dokładnie milion sto siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt groszy. Gratulujemy i zazdrościmy. Od siódmego do trzynastego lutego w kinie Lot wyświetlane będzie aż pięć filmów. Poznajmy się jeszcze raz, Kłamstewko, Gorący Temat, Wielebny W oraz Tam gdzieś musi być niebo. Pierwsze dwie propozycje kina Lot wyświetlane będą tylko raz. Wielebny W siódmego lutego o godzinie osiemnastej w ramach City Docs, a Tam gdzie musi być niebo dopiero dwunastego lutego o godzinie piętnastej w ramach Filmowego Klubu Seniora. Pozostałe produkcje będzie można zobaczyć niemalże codziennie do trzynastego lutego. I tak następną propozycją kina Lot jest film Gorący Temat.
Produkcja powstała na fali ostatnich głośnych wydarzeń w Stanach Zjednoczonych. Tamtejsze celebrytki ujawniły fakt, że były molestowane seksualnie przez znanego producenta filmowego. W gorącym temacie fabuła jest podobna, z tym, że miejscem rozwoju wydarzeń jest duża sieć telewizyjna. Kłamstewko z kolei opowiada o chińskiej rodzinie, która pewnego dnia dowiaduje się, że ich seniorka rodu ma raka i niedługo umrze. Razem postanawiają nic jej nie mówić i spędzić z nią ostatnie chwile najlepiej jak potrafią. Pretekstem do tego ma być huczne wesele kuzyna. Zagubiony w świecie nowych technologii, wzdychający do telefonów stacjonarnych, papierowych książek i wąsów, rysownik komiksów Wiktor otrzymuje nietypową propozycję. Ma szansę przenieść się w czasie. Wybiera lata swojej młodości, aby przeżyć najpiękniejsze momenty jeszcze raz. Więcej w Poznajmy się jeszcze raz, oczywiście w kinie Lot. Zaproszeniem do kina Lot kończymy dzisiejszy serwis. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.